Siema. Jak widać, tynki ruszyły. W zasadzie dwa dni panowie porobili. A ja dzisiaj przyjechałem przede wszystkim kosić trawę, także przy okazji zobaczę, jak to wygląda i, i chyba całkiem nieźle póki co jest. Nie ma żadnych butelek po piwie, więc też jest ok. Chociaż gościu mówił, że niby nie piją alkoholu, ale to wiecie, jak to bywa na budowie. A z poziomicą polatałem, narożniki co porobili jest ok, więc kredyt zaufania mają. Zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Chociaż e, majster główny, ciężko z nim się dogadać. Mówiłem do gości, żeby ściągnęli całą skrzynkę, no bo ona jest na czterech śrubach i elegancko tynkiem dojdą. To wzięli, to zakleili taśmą, więc będę musiał to zaraz zrobić sam. Jak przyjadą, to będą wyżej zaklejać taśmą jeszcze raz. Mówił, że powinno im zejść maksymalnie siedem dni roboczych. Nie znam się, ale patrząc na tyle, ile jest tutaj zrobione, to myślę, że raczej się nie wyrobią, bo to jest cały przyszły tydzień. Oczywiście, jeżeli nie będzie żadnych niespodzianek typu brak prądu. Ale myślę, że za dużo tego jest. Chociaż nie wiem, w ilu robią, bo może być tak, że ich jest czterech, pięciu i, i faktycznie uda im się to ogarnąć. Chociaż z tą ścianą to problematyczne to będzie, bo tu z rusztowaniem trzeba będzie latać tak samo tutaj. No nie wiem, zobaczymy. Oni się na tym znają, oni to robią, więc, więc niech robią po prostu po swojemu. Był dylemat z listwami przyokiennymi w sumie, no bo w zasadzie ja nie wiedziałem na, nawet po co to, na co to. Doczytałem w internecie, że dzięki tym listwom tynk nie pęka przy oknach, więc kupili panowie. Udało się znaleźć w kolorze takim jak okna, chociaż nie wiem, czy to widać. Dużo jaśniejsze to jest, ale trudno. Jak będzie, tak będzie i tak y, tego prawie nie będzie widać, jak już później gładzią się dojdzie. Idę po śrubokręt, ściągnę tą skrzynkę, a potem biorę się za trawnik, bo jak widzieliście, zarosło, srogo zarosło. Dobrze, że rośnie chociaż trochę, chociaż susza straszna. A nie było czasu za bardzo, żeby przyjechać popodlewać ten trawnik, więc, więc wygląda jak wygląda. Niby ostatnie dni coś padało w Białymstoku przynajmniej, nie wiem jak tutaj właśnie na działce, czy, czy, czy coś padało, czy nie. Coś musiało pokropić, ale nie za dużo, no bo ta trawa to średnio wygląda. No ale niestety, jak nie ma czasu, żeby przyjechać, żeby podlać, no to, to tak to będzie wyglądać. A też e, dorwała mnie choroba, cały tydzień na zwolnieniu siedziałem w domu. Zatoki mi zawaliło. Prawdopodobnie od klimy w aucie. A jak już jesteśmy przy aucie, to zgadnijcie, co się wydarzyło.
Odrzucili odwołanie moje. Także yy, w przyszłym tygodniu, we wtorek, tak mi się wydaje, że we wtorek, mam spotkanie z radcą prawnym. No i idziemy do sądu walczyć o swoje. Szkoda, bo prawdopodobnie zejdzie na tym kilka miesięcy, a nawet do pół roku maksymalnie. Nie wiem, jak szybko y, jakiś tam biegły sądowy przyjedzie, żeby ogarnąć auto, które stoi u mnie pod domem. Mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo e, po taniości je naprawię, żeby można było jeździć, chociaż no bo głupio ciągle używać auta szwagra, a też e, nie wiadomo, czy ono się zaraz nie sprzeda i będzie problem, bo zostanę bez auta. Może ktoś z moich widzów był w takiej sytuacji, że walczył z ubezpieczycielem w drodze sądowej. Jeżeli tak, to, to fajnie byłoby, jakbyś się odezwał w komentarzu. Chętnie bym wymienił kilka zdań na ten temat. Dobra, wystarczy tego gadania. Idę po śrubokręt i ściągnę im tą skrzynkę, bo mnie strasznie drażni ona. Cztery śrubki. Czemu oni tego nie ściągnęli? Nie wiem. No nic, ja to ściągnę, a oni później będą musieli jeszcze raz zabezpieczyć. Trudno. Ściągnięte, niech sobie zabezpieczają jeszcze raz, bo tak być nie może. Musi być to dobrze zrobione. Tutaj obrosło strasznie tym gównem, ale to ręcznie trzeba wyciągać z korzeniami. No to cholerstwo, ten bambus zesrany ciągle rośnie. Dwa razy był polewany Roundupem i gówno ciągle rośnie. Nie wiem, o co tu chodzi. Pewnie trzeba będzie jeszcze więcej spryskać, no ale na razie będziemy go wyrywać ręcznie i jak będzie dalej wyrastał, to będzie lany Roundupem. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Porządkowy dzień taki. Lecę na kosiareczkę. Pół godzinki po robocie. Tragiczna ta trawa jest. Tu jeszcze gdzie e, cień jest, no to fajnie wyrosła, gęsta jest i zielona nawet. Ale tu gdzie cienia brakuje, to wypalone siano. Nie wiem, co to będzie, ale chyba nie będę się nawet przejmował, no bo nie mam możliwości, żeby być tutaj codziennie, żeby to podlewać. Systemu nawadniania jeszcze nie ma i nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie, więc po prostu zostawiam to tak jak jest i dopiero jak się przeprowadzimy, to, to wtedy będziemy myśleć, co z tym będziemy robić, czy, czy nowy trawnik będzie, czy ten będziemy ratować. Zobaczymy. Na razie jest, aby był, żeby to też nie kłuło za mocno w oczy, że to bardzo brzydkie jest i niech będzie to, co jest, no bo naprawdę szkoda chyba pieniędzy i zachodu i czasu, żeby przyjeżdżać i to pielęgnować w tym momencie, no bo to za duży dystans jest, żeby tutaj przyjeżdżać codziennie. Nieopłacalne to jest w zasadzie.
A i tak jeszcze trzeba będzie zlikwidować ten domek, więc tutaj trzeba będzie zasiać trawę. Więc tak z tym trawnikiem to będzie tutaj od groma roboty jeszcze, więc na razie to tak zostawiam. Idę rwać większe krzoki z tyłu działki. I patrzcie, to jest... To wszystko to jest ten jebany bambus, nie? Jak go się nie wykarczuje, to na trzy metry wyrośnie i będą takie badyle długie. A gówno tak się rozsiewa, że głowa mała. Ale mam wrażenie, że jednak Roundup trochę pomógł, bo jakby mniej tego wszystkiego jest, więc spoko. No zobaczymy, jak po tym sezonie będzie tak naprawdę, no bo w tym sezonie dopiero tak na poważnie zaczynamy walczyć z tym bambusem. Jeszcze tutaj skoszę trawnik. Być może basen rozstawię. Zobaczymy, jak z chęciami będzie, ale prawdopodobnie tak, żeby już ta woda się grzała. I będziemy jechać na chałupę. Jutro gramy z Holandią. Nie wiem, czy śledzicie mistrzostwa. Ja oczywiście śledzę, ale już nie mam takiej wiary w naszą reprezentację jak kiedyś. Kiedyś zawsze wierzyłem, że będzie dobrze, że wyjdziemy z grupy. Teraz wydaje mi się, że będzie sromotna klęska, że przegramy cztery jeden. Jak macie swoje typy, możecie się podzielić w komentarzach. W ogóle uważam, że te mistrzostwa będą tragiczne dla nas. Jeżeli zdobędziemy jeden punkt, to będzie dobrze. W zasadzie wszyscy tak praktycznie mówią, ale no u mnie nadzieja chyba już zdechła trochę w reprezentacji. Oczywiście będę kibicował naszym, ale, ale nie wróżę sukcesu po prostu. Biorę się za dalszą robotę i, i prawdopodobnie widzimy się za tydzień. Być może już tynki będą skończone, jakieś podsumowanie może będzie na ten temat, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Lecę z robotą dalej i do następnego.